Dzień dobry, witajcie. Dzisiaj zerwaliśmy całkiem sporo śliwek z mojej śliweczki. Tu już pozostałość, bo tutaj w garnku robią się powidła śliwkowe z czekoladą, takie jak Nutella. W innym filmiku znajdziecie przepis na tamte <laughs> powidełka. Tyle śliwek mi zostało, coś jeszcze z nich przygotuję, a w pierwszej kolejności właśnie robimy ciasto ze śliwkami, takie ekspresowe. Do tego ciasta nie będę potrzebowała jakichś ogromnych ilości śliwek, dlatego tutaj po prostu kilkadziesiąt wrzucę do wody, żeby je obmyć. Następnie osuszę i wydrążę z pestek. Śliwki, które tutaj mam, to są śliwki, które teoretycznie miały być śliwkami węgierkami, ale tak naprawdę to nie jest węgierka, chociaż są troszeczkę podobne. Ja najczęściej zrywam je w momencie, kiedy skórka na drzewie zaczyna się tak troszeczkę marszczyć, no i wtedy wiem, że one w środku są słociutkie i gotowe do tego, żeby je już, wiecie, zrywać. <laughs> U nas dzisiaj bardzo deszczowy dzień. Pada dosyć mocno. Pada i świeci słońce, pada i świeci słońce. Także filmiki kulinarne z ogródka już powoli będą się kończyć, już wchodzimy do kuchni. <laughs> Teraz muszę wyciągnąć pestki z tych śliwek i za chwileczkę do Was wracam. Śliweczki obrane przełożę sobie do miseczki, żeby były na później i zaczniemy robić ciasto. Ciasto jest naprawdę bardzo łatwe do wykonania. Ja generalnie nie za bardzo przepadam za pieczeniem ciast. <laughs> Zdecydowanie lepsza w pieczeniu ciast jest moja siostra i zawsze jak jest jakaś impreza rodzinna, to wolę, żeby ona się tym zajęła, <laughs> a żebym ja gotowała coś konkretnego. W każdym razie ciasto takie ekspresowe, bardzo łatwe, to akurat jest moja specjalność. <laughs> W pierwszej kolejności, co musimy zrobić, to kostkę masła rozpuścić. Wszystkie składniki, które są potrzebne do tego, żeby przygotować to ekspresowe ciasto ze śliwkami i kruszonką, znajdziecie w opisie tego filmiku, a jeszcze dodatkowo tutaj też Wam umieszczę i sobie zatrzymajcie, przepiszcie wszystko albo idźcie później do opisu filmiku. W misce blendera rozbijam sobie 5 jajek. Ja mam jajka ze wsi, więc nie mogę Wam powiedzieć, czy to są L-ki, M-ki, czy jakie tam wielkości. Takie średnie bym powiedziała. <laughs> Już nie mogę się doczekać, kiedy będę miała swoje kurki i gdzie pójdziemy <laughs> najpierw do ogródka, do kurnika, pozbierać jajka, a następnie upieczemy jakiś placuszek.
Raczej w kuchni przy pieczeniu ciast, ponieważ nie jestem aż taką specjalistką w pieczeniu, posługuję się raczej wagą, ponieważ waga jest dokładna, a nie to co szklanki. Teraz będę używała tutaj 150 gramów cukru. 150 gramów to jest tak 3/4 szklanki cukru. No. Wsypuję tutaj cały cukier i teraz będę ubijała te całe jajka z cukrem na taką bardzo puszystą masę. Dajcie trochę czasu, niech to się porządnie ubije, ma się cały cukier rozpuścić. Jeżeli macie gdzieś tam możliwość kupić cukier taki drobny, to weźcie go użyjcie, bo on przynajmniej się szybciej rozpuści. Ja nie miałam. Tutaj mam 350 gramów mąki pszennej, tortowej. To są jakieś dwie takie pełne szklanki. Do mąki dodaję sobie dwie łyżeczki proszku do pieczenia. Tutaj pewnie nie widzicie, ale w wodzie zimnej sobie chłodzę masło rozpuszczone. Tutaj jajka razem z cukrem już mam pięknie ubite na puszystą masę, więc za chwileczkę będziemy działać dalej. Tutaj czekam, żeby mi się wystudziło masełko, bo gorącego masła nie możecie dać do jajek, bo nie będzie wtedy tak pięknie rosło nam to wszystko. Jak widzicie, tą mąkę razem z proszkiem do pieczenia sobie ładnie wymieszam. Mąkę możecie sobie przesiać albo tak jak ja po prostu troszeczkę napowietrzyć trzepaczką. Tutaj masło już mam w temperaturze takiej, można powiedzieć, pokojowej, więc można już tam dolewać do jajek. Mąka wymieszana razem z proszkiem do pieczenia, tutaj rozpuszczone masełko, tutaj ubite z cukrem jajka na puszystą pianę. Wszystko sobie włączam. I cieniutkim strumieniem dolewam rozpuszczone, wystudzone masło tutaj do tej masy. Całość ładnie się wymieszała. Masa jest cała puszysta, więc ją teraz już zdejmę i będę mieszała razem tutaj z tą mąką. Mąkę wsypuję takimi małymi partiami i mieszam trzepaczką. Później, jak już zrobi się troszeczkę bardziej gęste, może użyję łyżki silikonowej. Jak widzicie, mieszam niezwykle delikatnie, tak właściwie obracając tylko trzepaczką, coś jakbyśmy mieszali masę sernikową, tak delikatnie, żeby jak najwięcej tego powietrza, które znalazło się w żółtkach, zostało. Ciasto ładnie wymieszane, jak widzicie, nie ma już śladu mąki, także możemy zabierać się za przygotowywanie kruszonki. Ale właściwie to najpierw wyleję to ciasto na blaszkę, żeby już ładnie się rozlało, żeby nie traciło już tej swojej pianki całej.
Taki pro tip dla osób, które mają problem, żeby rozkładać papier w jakichś tam formach, to żeby łatwo się go rozkładało, to najpierw należy go po prostu troszeczkę wymieszać. Ciasto sobie ładnie, tak delikatnie rozłożę tutaj na blaszce. O! Teraz rozłożę na tym cieście śliweczki. Użyłam takiej mniejszej blaszki, nie mam tutaj miarki, ale na pewno będziecie właśnie teraz mieli wyświetlone, <laughs> jaka duża jest to blaszka. W każdym razie układam sobie śliweczki, tak nie też za dużo, bo w zależności od tego, jakie macie śliwki, to one mogą wypuszczać mniej bądź więcej soku. Weźcie to pod uwagę, żeby czasami też należy te właśnie śliweczki przycinać tak na pół równiutko, żeby ten cały sok blokowała skórka od śliwek. Ja rozkładam śliwki tak, żeby jak będę kroić na kawałeczki, to żeby każdy kawałek miał jedną połóweczkę. Śliweczki pięknie ułożone na blaszce, więc możemy się zabrać teraz za kruszonkę. Jeszcze dużo śliweczek mi zostało, ale nie ma co przesadzać, żeby czasami tam nie było, wiecie, takiego bagienka, bo wtedy zrobi nam się zakalec. Trzeba teraz się zabrać za kruszonkę. Dodaję masło, mąkę i cukier. W jakich ilościach to już macie ładnie pokazane. Także masełko tylko tak delikatnie sobie rozduszę. Te masło było świeżo właściwie wyciągnięte z lodówki. Mieszam sobie cukier z mąką i szybko zagniatam kruszonkę. Nie możecie tym się za dużo bawić, bo masło się zrobi zbyt elastyczne, zbyt plastyczne i na końcu nie będziecie mieli kruszonki, tylko taki ulepek. Na pewno osoby, które uwielbiają kruszonkę, będą chciały zrobić tej kruszonki więcej. Więc jeżeli uwielbiacie ciasta z dużą ilością kruszonki, to po prostu zróbcie z podwójnej porcji. O, i jak widzicie, kruszonka ma bardzo fajną konsystencję. Teraz wystarczy już tylko kruszonką posypać nasze śliweczki i wkładamy do piekarnika. Piekarnik mam nastawiony na 175 stopni, ustawione góra-dół, bez termoobiegu. Zobaczcie, jak pięknie się prezentuje. Jeżeli jesteście takimi wielkimi łasuchami, to można się jeszcze tutaj pokusić i na wierzchu polukrować lukrem. Ja sobie odpuszczę lukier, ale biorę się i szybciutko tutaj kroję i będę sobie próbowała, bo kawka już na mnie czeka. Z tego wszystkiego zapomniałam Wam powiedzieć, jak smakuje to ciasto. Słuchajcie, no wyrosło pięknie, jest fajne, wilgotne i takie pulchniutkie. Śliweczka pięknie została do góry, nie opadła na dno. Cała kruszonka jest taka fajna, przyjemna, chrupiąca na samo ciasto. <laughs> Pyszniutkie. Wow, ale zrobiłam.